Kochani, witajcie serdecznie. Witaj Anetka i pani Kinga, tak? Cieszymy się, że zakończyliśmy u Was realizację. Zrobiliśmy dzisiaj spacer, będzie możliwe to też obejrzeć, jak Wy już sobie tutaj zrobiłyście w środku. Niesamowita historia w ogóle z Twoją sytuacją, ponieważ my chyba gdzieś jakieś trzy lata czy cztery lata temu mieliśmy pierwszy kontakt w domu pokazowym.
No, cztery, tak.
Ja wtedy po nocy gdzieś Was wiozłem. Wy wracałyście wtedy przez centralną Polskę i pokazałem dom pokazowy.
Tak. Tak. Tak.
To był jeszcze chyba wtedy w San, Sangrocu.
To było pierwszy raz. Chyba tak. No, cztery lata to na pewno.
Wiem, że Wam się podobał, ale niestety nie podpisaliśmy umowy, więc myślałem, o, pewnie zrezygnowali.
Nie, nie. To było na zasadzie oglądania domu, tak. Podobał się dom, był piękny, ale to był nie ten czas, nie ten moment. No i pojawił się nagle inny czas, inny moment. E, syn znalazł żonę i nagle od tego się zaczyna, tak?
Od tego się zaczyna. Szukamy żony.
Trzeba mieć, e, panowie, żonę, e, kobietę e, swoją i no, muszą gdzieś mieszkać, tak?
Mhm.
I wtedy wrócił temat, że są piękne domy modułowe, które e, budowa trwa bardzo szybko, buduje się bardzo łatwo, no więc stwierdziliśmy, że wracamy.
Mhm.
I tym sposobem telefon do ciebie, tak, akurat tak się ułożyło, że były wtedy w grudniu znowu dni otwarte.
Wtedy był telefon do mnie, ja Was zaprosiłem. Mhm. Mhm.
Pojechałam z moim mężem, który notabene, panowie, był bardzo przeciwny, bo to jest tradycyjny budowlaniec, e, więc klasycznie jak się coś nie wymuruje, to nie działa. A okazało się, że jednak ten dom też go zaskoczył i okazuje się, że bardzo dobrze działa. E, daliśmy radę mu to przedstawić tak, że jest przekonany do dnia dzisiejszego. No i teraz syn z synową mają już własny domek, bardzo szybko wbudowany. Sama budowa, słuchajcie, to jest ekspres. E, najtrudniejsze e, to chyba dokumenty przed budową. To jest rzecz, na którą się trzeba przygotować w urzędach, a potem to po prostu jest e, błyskawica, jest wszystko szybko.
Mhm. Mhm.
No i młodzi się już wprowadzają.
Tak? No tutaj pani Kinga pokazała nam projekty, jak to będzie wyglądało. To jest po prostu wow. Kopara opada. Mamy nadzieję, że za jakiś czas będziemy mogli do Was tutaj ponownie przy... zawitać. Wtedy zrobimy drugi taki spacer, ale jak już będzie super wszystko zrobione, bo dzisiaj to na podłodze jakieś jeszcze płytki, jakieś panele, tu zmywarka nie wstawiona do końca, gdzieś jeszcze pracownicy dzisiaj ich wygoniliśmy, żebyśmy mieli tu przestrzeń do nagrania, ale to, to naprawdę będzie co pokazać. Jeżeli, takie pytanie mamy, jeżeli byście mieli jeszcze kiedykolwiek podjąć decyzję, żeby budować, to kogo byście szukali?
E, powiem Wam szczerze, tylko realGREEN, ale powiem po cichu. E, to jest dom syna i synowej.
Mhm.
My też taki chcemy.
No to bardzo jest nam miło, to jest w ogóle e, też zaskoczenie, bo przecież macie super też dom, ale cieszymy się, że doceniacie technologię, tym bardziej, że ściany niesamowicie dobrze izolują.
Ale myślę, że nowy, nowy będzie fajniejszy. Tak.
Tam na zewnątrz jest prawie trzydzieści stopni dzisiaj, a tutaj jest naprawdę bardzo fajnie, komfortowo, mimo że cały czas tak nie chodzi, nie chodzi, cały czas klimatyzacja, bo jeszcze prąd nie jest podłączony, nie?
Tak. Przy uchylonych oknach. Przy uchylonach. Nie, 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 jeszcze nic nie chodzi.
Hmm.
Okna są uchylone, a jest całkiem przyjemnie, fajnie i chłodno.
Mhm. To takie jedno pytanie do Pani Kingi. A gdyby Pani miała coś dzisiaj poradzić komuś, żeby zmienić, coś by Pani zmieniła, czy zostaje tak, jak jest? Na ten moment.
Nie, na ten moment nic, nic bym nie zmieniła.
Okej.
Jest idealnie.
Także ten dom możecie jeszcze zobaczyć na naszej stronie. Jest projekt, zobaczycie rzuty. E, tu nowi właściciele mówią, że jest super, nic by nie zmieniali. Jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję.
Dzięki.
Cieszę się, że mogliśmy dla Was to zrealizować i że dzisiaj możecie Wy się cieszyć super domem.
No, widzimy się na kolejnym domu.
Tak.